Cześć, witajcie, z tej strony Shark Trader, witam Was ponownie na swoim kanale. Posłuchajcie, w tym filmie chciałem podzielić się z Wami analizą i moimi spostrzeżeniami dotyczącymi DAX-a. DAX, tak samo jak S&P, jest indeksem, który wyznacza kierunki na rynkach światowych. DAX, niemiecki indeks, jest bardzo skorelowany z Polską, w zasadzie odwrotnie. Polska gospodarka jest skorelowana z tamtym indeksem. Najpierw rozliczę się z poprzedniej analizy, która miała miejsce 9 marca, tutaj gdzie jest ta żółta linia pionowa. No i tutaj na podstawie motyla, przepraszam, Batmana, który tutaj był, spodziewałem się zwrotu z tych okolic. Zwrot wystąpił, doszedł prawie do różowego pola, czyli do naszego take profitu. Oczywiście Forex to nie jest apteka, więc trzeba było być czujnym. Wejście w tym miejscu, na przykład po tej formacji świecowej, po tej wielkiej świecy spadkowej na H1 dało na tyle dużo zarobić, że spokojnie, czy przestawiając trailing stopa, czy też biorąc w dowolnych miejscach take profit, praktycznie gdzie by się nie wyszło, można było zarobić, więc to, że nie doszło, nie jest jakimś wielkim czymś złym. Teraz przejdę do kolejnego szablonu, jeszcze też nie tego, który będzie mówił o tym, co teraz. Natomiast zobaczcie, tu z kolei była zrobiona analiza na początku marca DAX-a. Byliśmy po 5 wielkich falach i mówiłem, że rozpocznie się korekta z okolic tego zielonego pola do tego różowego prostokąta. Obejrzyjcie sobie ten filmik cały. Ja wrzucę link w opisie pod spodem, żebyście mogli dokładnie zobaczyć tę analizę. I teraz czemu o tym filmie też mówię? Ponieważ zbliżamy się do tego poziomu. Tak więc ja uważam, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że wzrosty, w zasadzie korekta tych spadków się ma ku końcowi i jeżeli tak będzie, no to co dalej? No właśnie. Na to pytanie odpowiem, przechodząc do już bieżącego, aktualnego szablonu, który dla Was przygotowałem.
I teraz tak, moje liczenie fal tutaj wygląda następująco. Tu według mnie jest fala A, tutaj jest fala B, mówię cały czas o korekcie tego wielkiego spadku. I tutaj idzie fala C. Fala C ma zazwyczaj ma zawsze 5 fal. I zobaczcie, mamy falę pierwszą, falę drugą, falę trzecią, falę czwartą i zbliża nam się fala piąta. Teraz zobaczmy jedną rzecz. Gdzie mogłaby wypaść piąta fala fali C? Troszeczkę zmienię kolor, żeby nam się nie mylił, na przykład na żółty. Ok, no więc tak. Fala trzecia jest falą tutaj nierozszerzoną. Zaraz zobaczymy, jak wygląda fala pierwsza. Fala pierwsza wygląda na rozszerzoną, bo zobaczcie, ten ostatni ruch jest bardzo silny. Jeszcze przejdźmy w takim razie na niższe interwały, żebyśmy dokładnie to sprawdzili. No, musimy zobaczyć, czy fala trzecia w tej fali pierwszej jest ok, jest równa fali pierwszej, czyli zasady Elliotta są zachowane i falę piątą mamy rozszerzoną, czyli mamy jedynkę rozszerzoną, trójkę mamy nierozszerzoną, ponieważ nie przekracza 161%, więc jest duże prawdopodobieństwo, że fala piąta będzie również nierozszerzona. Gdzie się wypada poziom nierozszerzonej piątki w tej fali C? Zobaczcie. Dwa poziomy, 38 i 61. I 61 pięknie pokrywa się ze średnią na interwale D1 50. Dodatkowo mamy ważny, znaczy ważny, no może nie jest taki super ważny, ale jest szczyt stosunkowo istotny w całym tym trendzie. To się też tutaj pokrywa. Kolejna rzecz, przejdę troszeczkę na wyższy interwał, zobaczcie, Fibonacci, którego ten fioletowy, którego pociągnąłem od samego szczytu szczytów do dołka z początku marca. To są te fioletowe przerywane linie. 61,8% tego spadku, czyli magiczna liczba, złota liczba Fibonacciego, pada również w tym miejscu.
Dodatkowo nie bez kozery na wcześniejszym szablonie pokazałem Wam ten poziom, który wyznaczyłem na początku marca, dokąd to dojdzie. Zobaczcie, to jest, teraz przejdę na D1, żeby nam się to łatwo pokazywało. To jest dokładnie, przepraszam za takie skakanie, dokładnie ten poziom tutaj. On został przebity i teraz jest retestowany. To jest dokładnie ten poziom, na którym spotyka się nam niebieska średnia 50 z D1, 61% całego spadku i drugi zasięg nierozszerzonej fali piątej z fali C tej korekty. Tak więc tutaj jest bardzo duże prawdopodobieństwo, tutaj w tym miejscu ja będę szukał tutaj oznak shortów. Oczywiście może się okazać, że fala piąta, mimo że już pierwsza jest rozszerzona, nie będzie falą zwykłą, tylko też będzie rozszerzoną i dojdzie to na przykład dotąd. Natomiast żeby doszło dotąd, to musi pokonać najpierw ten poziom, który jest bardzo istotny. Drugi, tak jak mówię, jest w tym miejscu. I trzeci, w zasadzie ostatni, no ale to już jest pieśń przyszłości, jest tu, gdyby fala piąta fali C była ekstremalnie rozszerzona. Te trzy poziomy, natomiast powiem Wam tak, przede wszystkim nie stawiamy zlecenia oczekującego od tak, bo wejdzie. Czekamy na to, żeby był jakiś sygnał dający nam informację o tym, że ten cały trend od dołu się kończy. Jeżeli takiego sygnału nie będzie, to po prostu nie ma wejścia. Nawet jeżeli będzie i zostanie przebity ten, jakby zanegowany ten sygnał, to spójrzcie na taki scenariusz. Nawet gdybyśmy stracili tu, gdybyśmy stracili tu, to tracimy 1R, jeden klocek tylko. Jeżeli wejdziemy w tym miejscu, załóżmy trzeci raz, to zobaczcie, jaki czeka nas ruch. Kilkadziesiąt R. Więc jakby potencjalne straty w tych miejscach kompletnie mnie nie martwią. To jest, bym powiedział, jak paliwo, żeby dojechać na wakacje samochodem. Po prostu trzeba taki koszt ponieść, gdyby tak się wydarzyło. Teraz, co to może oznaczać, jeżeli zaczną się tutaj spadki? No przede wszystkim ja już też dawno temu mówiłem, że to wszystko, co tutaj było, to jest pięciofalowy ruch. Pięciofalowy ruch I jest to impuls. Będzie skorygowany i po nim nastąpi kolejny impuls. I dokąd ten kolejny impuls może dojść? Teraz słuchajcie, wykasuję tego Fibonacciego. Gdybyśmy faktycznie w tym miejscu, tu na poziomie 61,8, tutaj ten ruch by się rozpoczął, to następna fala powinna dojść raczej nie bliżej niż to miejsce. Czyli to już jest wielki wodospad. Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą, zaraz zobaczymy. Jedna drobna rzecz, bo zobaczcie, tu mamy falę pierwszą, tu mamy falę drugą, trzecią. Trzecia jest niemalże identyczna jak pierwsza i to wszystko jest fala piąta. No więc już gołym okiem widać, że jest to fala rozszerzona, nawet nie musimy tego mierzyć. I co nam to mówi? <clears throat> To nam mówi jedną rzecz, że pierwszy impuls jest rozszerzony, czyli drugi raczej nie powinien być bardzo rozszerzony. Dlatego uważam, że albo 61%, ale dużo większe prawdopodobieństwo jest, że zatrzyma się to na 100% całego tego pierwszego impulsu. Spójrzcie, to się pięknie koreluje z tym dołkiem tutaj, w tym miejscu. Zobaczmy teraz, jak będzie wyglądało Fibonacci całego tego wielkiego, potężnego, dwuletniego ruchu do góry. Momencik, no weźmy sobie niebieski, niech będzie tym razem. Ok, 61,8. Zobaczcie, no po prostu jaka piękna synergia tych wszystkich poziomów. To się wręcz układa jak układanka puzli. Natomiast, <clears throat> tak więc słuchajcie, jeszcze jedną rzecz powiem, kończąc wątek DAX-a. Wejście w tym miejscu, jeżeli komuś się uda dobrze wejść, bardzo łatwo, znaczy w sensie bardzo blisko, z bliskim stop lossem, niech to będzie 15 tysięcy punktów, to zobaczcie, tutaj po prostu jest bajeczny, bajeczny impuls do złapania. Życzę Wam tego wszystkiego, żeby Wam się udało takie fajne wejście złapać. Mam nadzieję, że ta analiza Wam w tym pomoże. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć. Spadki, zobaczcie, co się Tutaj ostatnie tygodnie, co się działo, ostatni czas, co się działo na DAX-ie? No były ogromne spadki. I w jaki sposób one były skorelowane z naszą polską złotówką? No złotówka się bardzo silnie osłabiała. Ja ostatnio opublikowałem film, w którym pokazuję, co może się wydarzyć, parę dni temu, wczoraj chyba, co może się wydarzyć w najbliższym czasie na polskiej złotówce. To był dokładnie film USD-PLN. No słuchajcie, tam mówiłem o tym, że na USD-PLN będą wzrosty, silne wzrosty, czyli osłabianie się złotówki. I to idealnie koreluje się z spadkami na DAX-ie. No bo jeżeli przy poprzednich spadkach DAX-a mieliśmy cały czas wzrosty w parze USD-PLN, to przy dalszych, w tej chwili w ostatnim czasie była korekta na USD-PLN i tu też była korekta. Czyli teraz, jeżeli wychodzą spadki na DAX-ie nam, a na USD-PLN też nam wychodzą wzrosty, to to się pięknie koreluje. To jest kolejna synergia. To jest po prostu nic innego jak druga odsłona kryzysu. Kryzysu, krachu, jak zwał, tak zwał, tak? Natomiast trzeba się przygotować na to, że będzie teraz kolejne tąpnięcie na polskiej złotówce, na DAX-ie. I tak to wszystko wygląda. No widzicie, wszystko się układa i czasowo, i poziomowo, bardzo ładnie zgrywa się ze sobą. Tak więc no nie ma dobrych wieści dla polskiej złotówki. Pytanie, jakimi informacjami ogólnymi będzie to podyktowane, czy to będzie jakieś rozlanie się inwazji rosyjskiej na inne kraje, czy może jeszcze coś innego. Natomiast tak jak Wam mówiłem jakiś czas temu, że wykresy mówią o zakończeniu się wojny, wtedy wydawało mi się, że to jest zakończenie się wojny, no bo skoro emocje wielkich spadków na indeksach doprowadziły do, znaczy może inaczej, wojna, emocje związane z wojną doprowadziły do tych spadków, to teraz analogicznie te emocje się powinny uspokoić. No i prawda jest taka, że zobaczcie, no uspokoiły się. Nie ma już czegoś takiego, że ludzie w strachu, w panice boją się o dalsze losy. Temat się po prostu troszeczkę uspokoił. Ta inwazja na Ukrainie się tak, nazwijmy to, przestała tak bardzo drastycznie rozlewać. Ataki Rosjan wytraciły impet. Natomiast teraz wszystko wskazuje po tych wykresach na to, że będą dalsze negatywne informacje.
Co to będą za informacje? Tego nie wiem. Natomiast uważam, że doprowadzi to do silnego osłabienia się złotówki, też spadków na polskiej giełdzie, no i spadków na DAX-ie. I to by było wszystko, moi drodzy, jeśli chodzi o tę analizę. Jeśli coś jeszcze będzie, jak zwykle podzielę się z Wami. Jeśli macie jakieś pytania, chcecie, żeby coś fajnego Wam zanalizować, piszcie. Jeśli tylko da się to zanalizować, na pewno to zrobię. Nie robię analiz, o które prosicie, jeżeli po prostu nic na danym wykresie nie widzę. I to tyle, moi drodzy. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was, Shark Trader.